Hej moi kochani, jestem Merlin i witam was w pierwszym odcinku z serwera Minecraft Magiczna Kraina, który miał swoją premierę szesnastego czerwca o godzinie szesnastej i będzie trwał do piętnastego lipca, no powiedzmy godziny osiemnastej. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, co zrobiłem w pierwszym odcinku, jak wyglądał start i co będzie dalej. Zaczynajmy! A więc na samym początku live'a wziąłem i pokazałem regulamin serwera oraz stronę, którą zrobiłem na potrzeby tego serwera. Chciałbym zaprosić Was serdecznie do odwiedzenia tej strony, ponieważ tam możecie zobaczyć sobie właśnie cały regulamin serwera oraz krótki wstęp. Na początek postanowiłem zbudować spawn naszego serwera. Wybrałem prosty, ale stylowny design, który idealnie wpisuje się w klimat magicznej krainy. Następnie rozpocząłem przygodę w świecie Minecrafta, w tym utrudnionym systemie, który zbudowałem. Postanowiłem na samym początku zebrać przedmioty, które będę mógł zabrać na wyprawę w poszukiwaniu nowej wyspy, na której mogę się osiedlić. Po zebraniu wystarczającej ilości przedmiotów nadszedł czas, aby wyruszyć w poszukiwaniu odpowiedniego miejsca na osiedlenie się. Przebyłem setki bloków w poszukiwaniu idealnego miejsca, aż w końcu znalazłem je. Piękna wyspa, która stała się moim domem w magicznej krainie. Na tej wyspie natrafiłem na urokliwą wioskę, którą oczywiście nie mogłem odpuścić. Nie tylko ją odkryłem, ale też odwiedziłem i pożyczyłem niektóre zasoby. Następnie na wzgórzu obok wioski postanowiłem się osiedlić. Na początek postawiłem workbench i rozpocząłem budowę mojej bazy. To miejsce, gdzie będę spędzał większość czasu, planując i tworząc nowe rzeczy. Kiedy potrzebowałem więcej surowców, postanowiłem wykopać kopalnię. Co się okazało? Znalazłem diamenty. To był ogromny zaskok dla mnie, ale też ogromne wzmocnienie mojej postaci i możliwości. Po powrocie na powierzchnię kontynuowałem budowę mojego przytulnego domku. Chciałem, aby było to moje miejsce, gdzie mogę odpocząć i zregenerować siły przed kolejnymi przygodami. A to słuchajcie, dopiero początek mojej przygody na serwerze Magiczna Kraina. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o moich przygodach, zobaczyć jakie niesamowite miejsca odkryję i jakie ciekawe rzeczy stworzę, to koniecznie oglądajcie kolejne odcinki na naszym kanale. Ja jestem Merlin, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!